To jak nazwać?
Nie wiem, to wyglądają jak żelki tak naprawdę, ale to są owoce, warzywa.
Gruszki jakieś.
Malinki, widzisz?
Mhm.
Rabarbar chyba.
Tu są palmy.
To są palmy i one pasują do Grudziądza, bo są niebieskie z żółtym, nie?
A, myślałem, że dlatego, że jest ciepło akurat dzisiaj.
<laughs> Nie, to, to pierwszy raz byśmy je zakładali w tym sezonie.
One by, wiesz, gdzie one by pasowały? Jest taki tor najładniej położony na świecie w Venturze, w Kalifornii nad Los Angeles. Masz tor, dwieście metrów i ocean.
A co z tymi donatami wtedy? One też w niebieskie były.
Też by pasowały.
A jeszcze są lepsze, Boże drogi, te też chciałam bardzo znaleźć.
I jeszcze są takie? Nie no, u mnie wygrywają flamingi.
Już ci pokazuję.
Myślę, że jak założę flamingi, to będzie dzisiaj trzynaście punktów. Jak, jak misie to dwanaście. A jak reszta, to nie wiem. Nie biorę odpowiedzialności za resztę. O, też fajne.
Ale nigdzie też ich nie mogę znaleźć, ale są przegenialne.
Ile w ogóle kosztuje taka para rękawiczek?
Nie wiem, zaraz muszę sprawdzić.
Koro, patrz, co dla ciebie mam.
Zrobiliście już zdjęcie?
Chcielibyśmy kupić, ale nigdzie nie możemy ich dostać.
Ale słodziaki.
Czy mogę przymierzyć?
Tak, na twoją rękę L akurat.
A ja mam jeszcze jedne, ale to już na mnie malutkie, ale to już
Czekaj, przejrzyj najpierw i powiedz, które ci się podobają najbardziej, bo my się już wypowiedzieliśmy i to dla telewizji klubowej G K M-u.
Mikołaj.
O!
To nawet nie ma, to nawet nie ma o czym dyskutować. We flamingi są zdecydowanie najlepsze.
O!
Prawda.
Zdecydowanie najlepsze. Mogę przymierzyć? Potrzymaj, potrzymaj, proszę cię.
Proszę cię bardzo. Ale mi tu mieszacie.
I on ma na każdy bieg inny?
Nie. Przecież mechanicy by nas zabili. <laughs>
Na każdy dzień tygodnia i to są podpisane. Poniedziałek, wtorek, środa,
Nie,
No jak, jak
czwartek.
jeszcze, jeszcze.
ulał leżą, wiesz?
Ja mam właśnie z donatami, bo dziecięce znaleźliśmy tylko.
Moim zdaniem powinniście do Eleven na tą zapowiedź wejść w tych rękawiczkach.
Kuźbik, rób. Rób mi zdjęcie, Kuźbik.
Możemy wejść w sumie, no. Jak się Kornelia zgodzi.
Co?
Zap- zapłacimy.
Patrz, jeszcze można telefon obsługiwać.
Tu też mam, też z tymi.
A, no.
Kornelia, mogę sobie zrobić zdjęcie z tobą i rę- rękawiczkami twojego męża?
Ze mną nie. Po co ze mną?
Dlaczego? No tak, bo, bo pokażemy.
Nawet nie wiesz, że ona ma jedno nazwisko, a nie dwa.
No.
Ma, moja żona też ma. Magdalena Michał Korościel. <laughs> Uśmiechaj się ładnie, bo będziesz na Twitterze. <laughs> Czekaj, ej!
Go musisz.
Tak o.
Jedną tak, drugą tak. No pokój.
Mogę wrzucić to zdjęcie na Twitterka? Super wyszliśmy.
Możesz wrzucać coś.
Super wyszliśmy.
To jak te e, właśnie zaręczyn często.
No.
<laughs>
Nobody really knows how or why he works so hard. It seems like he's never got time because he writes every note and he writes every line. And I've seen him in
Pożycz tą dyszkę. Dyszkę, dyszkę chcę do ciebie.
Ja, a ja bym kurwa nie chciał, nie?
Ale dyszkę, ale on chce pożyczyć dyszkę.
Aha. Ja, ja chcę dychę zrobić.
Ty dychę zrób, a dyszkę pożycz.
Bo pożyczę. Jak przyjdzie, to pożyczę.
Chociaż musi położyć, żeby czwarty miał, tak? To patrz, ja atakujemy wszystko, tak? Zobaczymy, jaki będziemy mieli zestaw, tak? Zobaczymy, ale Kevin głową wszystko, tak? Cztery okrążenia mamy, tak?
Kubuś, tu masz od tej, od tej dziewczynki tam, pomachaj.
Co mam ten?
To jest dla ciebie.
Dla mnie? Dzień dobry. Everything okay? Wszystko dobrze, panowie? Eee, nowy rozdział, nowy mecz. Tam co było, zapominamy. Eee, dzisiaj skupić się bardzo na jeździe, ale głównie na startach. Okay, uh, who practice? One, one, one hundred percent from here. And second, who? You. Yeah? And you, guys, who must play, okay? Sorry, guys.
Cats.
Max, okay? Uh, good luck. Good joy, good fun. And win today, yeah? Come on, guys. Come on!
Foteczki, foteczki. Super, super. Ślicznie. Teraz może przodem. Bokiem, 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 bokiem. Teraz jeszcze bokiem.
Kacper, ty umiesz przeklinać? Mhm.
Trochę ćwiczyłem z doktorkiem.
Maybe little and more, more grip in track, maybe.
Yeah.
Yeah? I think so. It's uh, rain for uh, night. It's more water, yeah? I think so, yeah? And this is time. You same setup?
From practice, yeah.
Yeah.
Like I'm
Yeah, from practice. Yeah. Samo to na, na, na.
pretty much the same as normal, what I would normally run, or one up.
Fight!
Let's push! Come on, boys!
Hey! Wypuszczam, żeby ci nie podniosło, bo jak nie podniosło, to ci nie założy sędziego. Tak? Tam mam toaletę, jak chcesz. Tam cię zamknę, kurwa.
Tam jest zajęta.
Boisz się tam?
Tam cię zamknę.
No i to były ostatnie oznaki radości. Teraz już jest, teraz już jest straczka.
Koziołki z Lublina rozpoczynają od mocnego uderzenia.
Kacper! Trochę za wąsko jedziesz. Ej, dobra, start był dobry, super. Zmieniacie? To samo, tylko skupić się na starcie. I troszeczkę szerzej można jechać.
Kogo tak Lindgren go wypchnął, jo?
No. Lindgren k***a przede mną stał, kurwa, taką kontrę, to co mam w niego
No dobrze, spokojnie.
Jedzie krawężnikiem, się daje wypychać.
Za szeroko wchodzi tutaj, on jak z Bartnika czuł, to od razu miał kurwa go na środku prostej.
Jedzie... Jedzie swoje, ten jest z tyłu, sam.
Nie, sam.
Kacper, do zera, start do zera Cierniaka musi zamknąć. To jest wykluczony? Przyjemski, w trójkę jedziecie. Pierwszy moment, to końcówkę dostałeś, nie?
No dojazd, nie?
Jak chcesz to zamknąć, przymknąć trochę gazu, przytrzymać zawodnika. Nie dawać się wypychać, tak panowie? Jedziemy!
Jazda.
Come on, jedziemy, panowie! Hej!
Patrz, on teraz poszerzył.
Ale nie, poszerzył trochę i to powie teraz.
poszerzył, kurwa. No jak,
Z tyłu widzisz.
Decyzja? Tamten też jakby mijany to... Dobra, dobra, dzięki.
Miał krawężnik trzymać, k***a, przedniego krawężnik trzymać, pilnowej tej pozycji, patrz. I to by przyszedł krawężnik i już by miał go k***a, kółko dwa, to znowu k***a, głową wszystko, tak? Cztery okrążenia mamy, tak? Silna głowa, chłopie. Okej, wszystko? No tak. Dobra, spokój. Tak?
Ale długie te cztery kółka, co?
Głupio, tracimy pozycję. Coś zmieniacie?
Ja wracam to na treningu.
Come on, guys! Come on, guys! Only four points!
Boys, we can still fucking do this.
Lost! Come on! Come on, guys!
Mi nie jedzie. Oni po prostu wy... Ja wypluwam, a oni dojeżdżają.
What's, pra what's problem is start? It's too much power? It's now it's the same grading, yeah?
But I have quite short bike now. And now my bike is aggressive.
Not too much outside, yeah? Nothing.
Believe it, come on!
Yeah, come on! Hey! Wadim, nie jedziesz! Michael jedzie za ciebie, tak?
Rafał w jedenastym za Wadima Jepsen Jensen z taktycznej. Yy, może po jedenastym będę dzwonił. Proszę czekać. Dzięki.
Głową wszystko, tak jak teraz, tak? Dobra? Cztery kółka. Przyjemnie! Przyjemnie! Paliwo jest?
Tarasa, co?
Mam być czerwony?
Tarasa? No chociaż coś szarpie.
No Damon nie.
Yy, Dżemu nie, mi się k***a też pi... nie? Dałem na dół. Dziękuję. twenty-four gate.
What helmet color for gate four?
Blue.
Yy, blue.
Blue.
Hey, it's not you clean.
Yeah, but I have two helmets clean, uh, dirty, so it doesn't matter. Should I just take gate four?
Up to you, whatever you want.
What do you want? I think gate two is probably better, but I just made a flyer from gate four.
I felt good for four too, so I'm, I'm good either way, but I'll go two.
Believe it.
Yeah, okay.
Just believe it, because it's not bad.
Okay.
Come on, man.